Siema, witam, Xgrosz z tej strony. Zacznijmy od tego. Jest e, świetny cytat, który myślę daje do myślenia i rozwiniemy w ogóle, jaki to ma wpływ na to, co dzieje się wokół nas i e, dlaczego jest to ważne, szczególnie dla nas, ludzi, e, którzy, mm, że tak powiem, są świadomi lub chcą być świadomi tego, jak świat rozkłada karty. A więc rozwój społeczeństwa nie może wydarzyć się bez biznesu, a biznes nie może prosperować bez rozwoju społeczeństwa. To jest świetny cytat, w ogóle chciałem, aby ten cytat jakby mm, zabrzmiał, więc dajcie sobie parę sekund na to, aby wchłonąć ten cytat i jak dobrze by było, gdyby ludzie rządzący potrafili zrozumieć, co to znaczy. A tutaj oczywiście zdjęcie z Wenezueli, już o Wenezueli mówiliśmy mnóstwo razy, chociaż ciągle mnie dziwi, że tyle ludzi w ogóle normalnie nie ma pojęcia, co się wydarzyło w Wenezueli, nie ma pojęcia, co się wydarzyło na Cyprze, jak rząd skonfiskował pieniądze obywateli. Nie, nie, nie ma pojęcia, w jaki sposób Grecja zapłaciła za swoje rozdawnictwo. A w tym momencie to wszystko nabiera jakby, mm, zatacza koło i znowu w tym momencie, ja nie, ja nie pamiętam czasów Gierka i, i tych starych czasów Polski, ale gdyby tak cofnąć się i trochę poszperać w historii i zobaczyć, czym kończy się, czym kończy się rozdawnictwo, czym kończy się mm, zbyt, tak jak w Wenezueli, zbyt socjalne kontrolowanie z góry społeczeństwa, to, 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 to właśnie kończy się między innymi czymś w tym stylu. Dlatego jest to również jedna z największych okazji, tak jak każdy, każda, każdy wielki rozwój ma swoje okazje. Mówimy o rozwoju w tym momencie, o rozwoju na przykład kryptowalut. Więc rozwój kryptowalut ma niesamowicie, o tutaj wczorajsze chyba ceny, rozwój kryptowalut ma niesamowicie, rozwój tego, tej, tej technologii ma niesamowitą okazję, daje do tego, aby na tym skorzystać. Tak równolegle do tego musimy pamiętać, że krach, każdy jeden zbliżający się krach lub każdy jeden krach, i nieważne mniejszy czy większy, daje również potężną do, okazję do tego, aby przy odpowiednim ustawieniu się do tego właśnie wiatru, powiem krótko, powiem krótko skorzystać. Jeżeli chodzi w ogóle o holding Tata, to ostatnio mówiliśmy o holdingu Tata, mówiłem, że Tata również zainteresował się firmą Ripple i RippleNet i partnerstwem i współpracą z Ripple. Jeżeli w ogóle nie wiecie, co to jest Tata, to proponuję, proponuję się dowiedzieć, bo to nie jest, to nie jest, jak to się mówi, małe ciacho. To jest coś olbrzymiego. Jeżeli tak jak tutaj możecie z tego artykułu sobie wyczytać, czy jeżeli w ogóle wejdziecie na ich stronę internetową i poczytacie w ogóle, co należy w ogóle do Tata Holdings i jak wielka jest to, wielka jest to firma. Ok, o tutaj mamy pierwszy, najlepszy, najlepszy przykład. dwa tysiące siedemnaście osiemnaście The revenue of Tata Companies taken together was hundred and ten billion dollars. Billion, czyli po polsku mówimy miliardy, czyli sto dziesięć miliardów dolarów revenue, przychód. I teraz jeżeli mówimy o firmach i zatrudnionych, to mówimy tutaj o siedmiuset tysiącach ludzi. Więc, <laughs> więc to jest, to jest coś, coś niesamowitego. Jeżeli w ogóle szko-, szkoda gadać, po prostu poczytajcie sobie dla, tak, dla własnego interesu i dla własnej ciekawości. A dlaczego właśnie o tym mówię? Dlatego mówię o tym, bo wiemy, że Tata i, i, i Ripple to już tam, jeżeli przejdzie, jeżeli Ripple i X R P czy X-Rapid przeciśnie się przez ten, przez tą e, dziurkę od klucza, choćby przez tą dużą dziurę od klucza, jaką jest Tata na indyjski, czyli na indyjski rynek. E, wiemy, że mają już partnerstwo z jakimś indyjskim bankiem, który ma prawie tam dwadzieścia procent rynku. Teraz mówimy Tata Holding, więc jeżeli tam wciśniemy się z X R P, to jest to, jest to po, po prostu potężny rynek. I dlatego jest to jedna z ważnych informacji, jaką powinniśmy, powinniśmy wiedzieć. I teraz wiedzieć, jak teraz to się łączy, jak ta informacja łączy się choćby z naszym co? Z naszym, z naszym papierem na ulicy. Właśnie to i to, jak to, jak to, jak to można połączyć. Otóż to, co mówiłem, to, co tutaj w ogóle jest, tutaj jeszcze raz możemy sobie nacisnąć przetłumacz tweeta. Właśnie, jeśli jakakolwiek firma stara się działać bez celu społecznego, to niedługo, to trwa niedługo. Rozwój społeczny i biznes idą w parze. I to się nie zmieni, więc to jest troszkę jeszcze inaczej przetłumaczone niż ja przetłumaczyłem, ale sens jest dosłownie ten sam. A więc jeżeli my mówimy o rozwoju naszego społeczeństwa, o rozwoju kraju, o rozwoju um, tego, jak ma wyglądać nasza, nasza przyszłość i przyszłość naszych e, e, następców, że tak powiem, naszych dzieci, to definitywnie powinniśmy za wszelką cenę unikać tego, a podążać właśnie w tym kierunku. I dlatego, jeżeli wiemy o tym, co wiemy, jeżeli widzimy rozwój tej technologii i widzimy, w jaki sposób to się wszystko rozwija, to jedną i podstawową rzeczą, którą dobrze robimy jako ludzie, którzy świadomie chcą zerknąć na świat, jest to, że uczymy się i dowiadujemy się o rynku, który wręcz opanuje lub wygląda wszystko na to, że opanuje świat, bo już widzimy, że te macki tego blockchain rewolucji się po prostu rozprzestrzeniają na każdą jedną dziedzinę i każdy jeden kraj. I my, będąc tutaj, w tym momencie, może to być jedna z najlepszych decyzji, jaką podjęliśmy w życiu, niezależnie od wieku, w jakim jesteśmy. Dlatego, bo podczas rewolucji internetowej nie mieliśmy aż takich możliwości, aby w tym uczestniczyć bezpośrednio i mieć z tego korzyść finansową bezpośrednio. Owszem, mogliśmy zainwestować w jakąś spółkę giełdową, która była, która mogła się rozwijać, czyli tak jak mówimy tutaj o Amazonach, czy tam Google'ach, czy innych, ale, ale to naprawdę trzeba było niesamowitej, niesamowitego szczęścia i wiedzy, aby na tym zarobić. Tutaj wygląda to w tym momencie zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej. Nie tylko, że nieważne, w którym miejscu na świecie jesteśmy, nieważne, co robimy i możemy mieć tylko i wyłącznie telefon w kieszeni, możemy w tym uczestniczyć, a, a zbiory tego, korzyści z tego mogą być wręcz, y, mogą być wręcz totalnie zmieniające nasz kierunek życia i droga, którą, którą podążamy. I mogę tutaj podawać najróżniejsze przykłady, ale chodzi o to, że tak jak w pewnym momencie jakiemuś na przykład sportowcowi uda się zdobyć ten szczyt lub dostać jakiś kontrakt lub jakiejś, jakiemuś muzykowi udaje się zwrócić na siebie uwagę lub jakiemuś, jakiś aktor czy aktorka wreszcie dostaną tą pierwszą rolę, która skutkuje zmianą ich całego życia. Na przykład, nie wiem, no, kogo tutaj podać za, za przykład, jakiś, nie wiem, Tom Cruise, który był jakimś tam e, chłopakiem, który nagle dostaje pierwszą, drugą, trzecią rolę i potem już jego całkowicie życie się zmienia i toczy się w zupełnie inny sposób. Tak samo dosłownie może się potoczyć nasze życie w momencie, kiedy e, nagle nasza inwestycja zamienia nas e, i nasze życie w totalnie, e, odwraca wszystko do góry nogami i, i, i nagle okazuje się, że wszystko już możemy, a nic nie musimy.
I o to wszystko w tym wszystkim chodzi tak naprawdę. Dlatego patrząc na rynek krypto, dzisiejszy rynek krypto i patrząc na te ostatnie wzrosty, jeżeli mogę sobie tutaj coś powiedzieć z mojego punktu widzenia, to pamiętajmy o tym, że to nie jest, to nie jest jeszcze lub nie wygląda to jeszcze na to, że cokolwiek jest spóźnione, że już nigdy nie dostaniemy szansy, aby wejść w ten rynek po niższych cenach. Patrzymy na Whales Alert, patrzymy na, na wypowiedzi ludzi z, z, ze świata krypto, choćby Tone, Tone Vays czy Richard Heart, obydwaj wielcy przeciwnicy siebie, ale mający bardzo, że tak powiem, realistyczne i duże doświadczenie, jeżeli chodzi o rynek krypto. Możemy na to wszystko spojrzeć i wyciągnąć własne wnioski. I gdy patrzymy na to wszystko, co się dzieje w świecie, choćby nawet ostatnio, tutaj wczoraj chyba nawet również o tym wspominałem, kiedy widzimy Chris Larsen tutaj rozmawiający z ministrem finansów Luksemburga, to można by tutaj było powiedzieć, o okej, Larsen i Luksemburg i, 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 i no ale co, co, co z tego, co to wielkiego? O, pamiętajcie, jeszcze niedawno dużo osób podśmiechiwało się z tego, że Ripple Riddler mówi coś tam o Luksemburgu. Nagle okazuje się, że może jednak gdzieś jakieś tam wiadomości miał, w którą stronę podąża, w którą stronę podąża Ripple z rozwojem. Western Union, pamiętamy również o Western Union, jak to Western Union było wspominane w, w tych wszystkich wykresach i zagadkach Riddlera i Bearable Guy i tak dalej. I również z tego były podśmiechujki. Nagle dowiadujemy się tutaj, że hej, Western Union tutaj jak najbardziej rozwija swoje, swoje skrzydła w świecie krypto i szczególnie jeżeli chodzi o, o X R P i X-Rapid. Jeżeli po, tutaj w ogóle jest nawet wymienione z jakimi partnerami, ale Coins P H to jest właśnie giełda współpracująca z X-Rapid i Ripple, w ogóle RippleNet, prawda? Więc to są rzeczy, które możemy sobie po prostu tylko się przyglądnąć i jakby potwierdzają drogę, w którą, w którą stronę podążamy. I wiem, że wszyscy będziemy mówić o tym, że hej, no dobra, ale dlaczego w takim razie cena stoi w miejscu? A jakbyśmy popatrzyli, to ciągle musimy pamiętać i zawsze to powtarzam, prawie na każdym filmie już to powtarzam, a ciągle jest to jakby do końca niepomijane. Przedział czasowy, na jaki musimy patrzeć na konkretne, na konkretną adaptację X R P, na totalne, e, jakby wejście X R P w użytek, to jest naprawdę przynajmniej trzy do pięciu lat. Mówimy o potężnej ilości X R P, która jest uwalniana z escrow, dzięki której nowe i nowe projekty są jakby uruchamiane i te nowe projekty przynoszą następne zapotrzebowanie na X R P i następne obroty. I choćby taki nawet malutki projekt, którym jest X R P TipBot, e, o którym, e, za dużo nie mówiliśmy, na początku trochę mówiłem, zresztą każdy już powinien znać tego X R P TipBota, ale zobaczcie, kiedyś chcieliśmy, e, dowiedzieć się, jak w ogóle wyglądają obroty na, e, na X R P TipBocie, jakie to są, jakie to są kwoty, rzędu, rzędu jakich numerów. I zobaczcie, jeżeli chodzi o Twitter i o Discord, tutaj macie, o Reddit i inne, to macie, bo zobaczcie, Twitter największe obroty, <clears throat> sto dwadzieścia jeden tysięcy X R P, e, Discord, e, tutaj raptem tylko niecałe cztery tysiące i inne aplikacje osiemdziesiąt sześć tysięcy, cztery tysiące, czyli widzimy tutaj, e, czyli s-, e, tips wysłanych było przy-, na dwieście dwadzieścia tysięcy depozytów na, e, na TipBota było na <coughs> ile tutaj? Prawie pół miliona i wybranych zostało, e, również prawie czterysta tysięcy. Czyli nawet taka malutka aplikacja, która jest m-, m-, naprawdę niczym, robi potężne obroty. Teraz możemy sobie wyobrazić, co będzie się działo, jak tutaj na przykład Schwartz, e, na tym choćby swoim artykule, e, mówi, co, co będzie się działo, jakie obroty i jakie zapotrzebowanie będzie, gdy X R P ruszy, gdy projekty na X R P ruszą. I mówimy tutaj o najróżniejszego typu projektach, począwszy, e, tutaj jak wymienił od choćby Coil. <clears throat> I oczywiście, e, Interledger Protocol, który będzie, e, który nie będzie, w zasadzie już używa X R P jako, e, płynności dla rynku. Czyli ktoś kiedyś zapytał tam, jak, jak będzie wyglądać zmiana, przecież musi być z czegoś wartość. Otóż wartość właśnie jest wyznaczana przez, e, wartość X R P, czyli cokolwiek wpływa i wypływa z Interledger Protocol, wartość jest, e, przyjmowana przez, e, przez X R P, czyli X R P do Ethereum, X R P do Bitcoina. Czyli w tym momencie wiemy już, jak jest, e, jakie, jaką ilość wpłacasz Bitcoina, a kto jaką ilość powinien dostać Ethereum, czy wpłacasz Bitcoina, kto jaką ilość fiatów powinien dostać i to jest wszystko płynnie, e, płynnie regulowane. To jest niesamowita technologia, to jest niesamowita, e, e, że tak powiem, możliwość, gdyby to wszystko, e, zaczęło funkcjonować w sposób, jaki jest, e, z-, w jaki jest w ogóle zadesignowane, e, czyli stw-, jakby zaplanowane. Więc, e, Powiedzmy sobie, że tutaj jeszcze ciekawy, jeżeli jesteście na, na Twitterze, to polecam pooglądać sobie tutaj Antonopoulosa, Antonopoulos, kiedy mówi o tym, jak sobie, jak w ogóle widzi Facebook Coin. I tutaj ludzie również, jeżeli chodzi o Facebook Coin, skoro już weszliśmy na ten temat, to już dotknę tego Facebook Coina, że Facebook Coin to, to dosłownie to, co mówi tutaj Andreas Antonopoulos, to jest po prostu następna centralna waluta, niczym nie różniąca się choćby od, nie wiem, PayPala. To jest na, na, na podobnej zasadzie, czyli nawet to nie jest konkurencja dla kryptowalut, to jest raczej e, konkurencja dla właśnie takich płatności jak PayPal czy, czy jakieś inne tego typu płatności, ale może zadziałać pozytywnie w tym znaczeniu, że jakby mm, da wielkiej ilości ludzi nagle taki jakby mrugnięcie okiem, hej, zobaczcie, tutaj jest coś takiego jak kryptowaluty. I tak już totalnie na zakończenie chciałem tylko wspomnieć, że Uphold tutaj powiedział, że wybieranie X R P z Uphold będzie darmowe, bo jak wiemy, tam na Uphold wpłacić coś czy wypłacić to są dosyć takie spore procenty, a więc tutaj odezwał się, że będzie darmowe. To w zasadzie tyle na dziś, co chciałem powiedzieć. Główną myślą jakby mojego dzisiejszego przesłania jest to, abyśmy pamiętali, e, pamiętali o, o tym i pamiętali o tym, bo w pewnym momencie może się wydarzyć coś właśnie w tym stylu i gdy ustawimy się odpowiednio z naszymi funduszami, z naszymi, z tym, co mamy, to po prostu nie stracimy na tym, a każda jedna historia lubi się powtarzać i historia pokazuje nam i, i uczy nas, czy to nasz, czy to nasz P R L, czy to Wenezuela, Grecja, Cypr, czy, czy jakieś inne państwa, Argentyny i tak dalej. Wszędzie podobna sytuacja miała miejsce i dzięki czemu? Dzięki właśnie temu, co w tej chwili jakby zaczynamy widzieć, co się dzieje wokół nas w świecie politycznym, w kraju. I nie jestem tutaj jakby politycznie nastawiony przeciwko ani, ani za, w jedną albo w drugą stronę. Ważne jest to, tak jak z kryptowalutami, ważne jest to, abyśmy wiedzieli, że nieważne kto jest w tym momencie przy mikrofonie, my musimy się ustawić tak, że jak coś się posypie, żeby albo żebyśmy na tym zyskali, ale na pewno żebyśmy nie dostali, że tak powiem, e, gównem po twarzy, chyba się tak mówi. No to tym pozytywnym akcentem e, na dziś tyle. Pozdrawiam wszystkich i trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem.